Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterry na moim kanale. Moi drodzy, obiecałem wam dzisiaj powrót do deków. Od razu na start, długo wyczekiwana wersja, słuchajcie, talii od widza, także subskrybent miał odwagę, słuchajcie, wysłać mi kodzik i dzisiaj my ten kodzik po prostu sprawdzimy. Grałem tym dekiem wczoraj na transmisji i powiem wam, że jest niezły. Oczywiście, bardzo podobne wersje tego deku były już na moim kanale, no ale tutaj jest próba połączenia dwóch takich znanych, słuchajcie, kompozycji i wyszło to całkiem nie najgorzej, aczkolwiek oczywiście brakuje mi tutaj kilku elementów. Jeżeli chodzi o skiny, widziałem, że Riot ma czas do 11 października. Do tego czasu, moi drodzy, do mnie po prostu w sprawie skinów nie piszcie. Kilka osób tam dopisałem dwie, wybrałem takie komentarze, które były dosyć fajne, jeżeli mówię tutaj o YouTube'owych, tak, bo wiadomo, subskrybenci dostali, można powiedzieć, że inną porcję tych skinów, no ale to na Discordzie standardowo jest takie specjalne miejsce, jak subujecie mi na Twitchu, macie dostęp do tego miejsca i tam wszystkiego się dowiadujecie i macie oczywiście większe szanse na nagrody i dzielenie się swoimi pomysłami, gdy o coś po prostu pytam, także zachęcam. A teraz prezentacja talii. Największą niespodzianką może być oczywiście tutaj czempion, bardzo rzadko spotykany. Wiem, że ten widz bardzo chciał uruchomić akurat tego czempiona. Neeko, jak wiecie, słuchajcie, no jest taka specyficzna. Dziwię się, że do dzisiaj nie została ona przerobiona, bo słuchajcie, tak naprawdę deck z Neeko był tylko jeden moim zdaniem grywalny, jeden dobry i był to deck pod Garena, który się pojawiał w czwartej rundzie i faktycznie, gdy combo nam się dało, wtedy był awans i to było fenomenalne. Tutaj oczywiście Neeko ma późniejszy awans, zazwyczaj mi brakowało tak w okolicach piątej rundy jednej karcioszki, żeby awansować, bo jak wiecie, no nie możecie, że tak powiem, w ciemno zagrywać karty, tylko musicie to umiejętnie. Jeszcze jedna rzecz, delikatnie ten deck przerobiłem, jest tutaj jedna dodatkowa karta, gram tutaj eklektyczną, bo bardzo potrzebowałem dodatkowych tutaj możliwości, jakie ta karta daje. Czy to się sprawdzi, nie wiem, bo jak widzicie jest tutaj Bandle City plus Neeko, czyli Runeterra, a więc nie mamy Strażnika Plemion, który jest fenomenalny. I ten deck cierpi na niestety brak finishera i zobaczymy, która z tych kart mogłaby się sprawdzić lepiej, bo z pewnością którąś tutaj bym widział. Także moi drodzy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Pupilek, świetna karta na start, idealna, słuchajcie, dla Neeko, jak najbardziej rzut ciastem, fajna tutaj kontrola, możliwość zrobić jakieś karty za jeden, bardzo ok. Strzeliłem sobie fotkę, jak najbardziej też ok, ratowała mi skórę ta karta.
Teemo jedna sztuka, jestem wielkim fanem, bo uważam, tutaj nie wiem, czy to przypadek, czy nie, ale ja zazwyczaj wam mówię, gdy tworzę własne deki, że taka jedna kopia Teamacza, jeżeli macie taką możliwość, jest zawsze na wagę złota i słuchajcie, jeden grzybek, czy tam dwa, przy jednym uderzeniu Teamacza, to już jest naprawdę coś. Oczywiście najbardziej chcielibyśmy tutaj zagrać pod zwiastującego, ale nie zawsze jest to łatwe. Łowca pokładowy jest przede wszystkim dobry, bo tworzy wam kolejnego, słuchajcie, sojusznika z innym podtypem, którego prawdopodobnie nie macie. Neeko już wiecie, standardzik. Pamiętajcie tylko o jednej bardzo ważnej rzeczy, musicie atakować różnymi podtypami. Mamy tutaj portalowego pioniera, bardzo fajna sprawa, polecam, bo jedna z tych kart potrafi ratować skórę. Szczerze mówiąc, ciężko mi tutaj grać idealną kartę, dlatego że zauważyłem, że nie znam kart i talii przeciwników. Są tak wymieszane te, słuchajcie, kompozycje przeciwników, że trudno się spodziewać. Myślisz, że będzie lokacja? Lokacja się nie pojawia. A z drugiej strony przyda mi się tutaj, tak naprawdę zawsze, słuchajcie, przyda się leczenie. To jest taka najbardziej uniwersalna rzecz, więc jeżeli nie jesteście pewni, polecam właśnie leczonko. Dalej mamy tutaj wróżkę. Pamiętajcie, że wpływ jest na zawsze, natomiast bariera jest tylko na jedną rundę. Pamiętajcie, że tego pieseła można zagrać w inny sposób. Cudowna karta w szóstej rundzie jest fenomenalna, ale lepszy oczywiście ze Strażnikiem Plemion, bo tutaj leci dodatkowy buff. Przypominam, my Strażnika Plemion nie mamy i mieć po prostu nie możemy. Tak pokazałem wam zresztą. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o... Jeżeli chodzi, moi drodzy, o, słuchajcie, tutaj jeszcze podtypy, szybsze tempo, burmistrz, no właśnie, burmistrz kolejna karta, potencjalnie kolejny podtyp, a ewentualnie po prostu silna karta, ale mam problem, że masz tutaj dwie artylerie i to, możesz mi wierzyć na słowo, często się ze sobą gryzie. Wiem, bo grałem wczoraj na transmisji, no i po prostu nie jestem w stanie ładnie ułożyć stołu. I po drugie, nie za bardzo chcesz atakować tymi kartami. Co za tym idzie, no jest problem wtedy, nie? No bo wtedy blokuje ci dwa sloty. Że tak powiem, te dwie karty blokują dwa miejsca na stole. Więc, no nie wiem. Zauważ, że tutaj poza kompanią nie masz żadnego finishera, o czym jeszcze będę wspominać nieraz. Bardzo podoba mi się ten heroiczny refren, bardzo rzadko można się go spodziewać. Super. Gnar tutaj może być potencjalnie dodatkową możliwością wygrania gry, bo ma zmiażdżenie, plus robi patyk. Patyk, który jest zablokowany na standardzie. Jedna tutaj fajna karcioszka, zazwyczaj bardzo łatwo to może zagrać. Nie wiem, czy nie warto tutaj Trist byłoby dorzucić jakoś dwie sztuki i zagrać 2-2-2 na przykład, ale jest jak jest, tak, twój deck. Widziałem, że słuchaj, wiele regionów można zagrać, także gram tym, co dostałem, tylko tak jak mówię, zrobiłem delikatną zmianę, bo uważam, że ta eklektyczna może być na wagę złota. Kompania Yordlów ma to do siebie niestety, że fenomenalny buff, ale słuchajcie, jeżeli przeciwnik ma jakieś śmieszne tokeny do blokowania, my nic z tym nie zrobimy. I to był mój największy problem, bo udało mi się tak naprawdę zagrać kompanię Yordlów zaledwie raz.
I straciłem dwie karty, bo przeciwnik po prostu mi to skontrolował, bo jest to zagranie powolne. Swoją drogą ciekawostka, to zaklęcie było kiedyś zdecydowanie silniejsze. Lodowy, buffik, podobnie jak Jastrząb i dodatkowo dobieramy kartę, jeżeli spełnimy oczywiście warunek. I zmiażdżenie to jest bardzo ważna informacja i no tak jak mówię, delikatna zmiana, dokładnie, dosłownie finisherek, tak, bo uważam, że jesteśmy w stanie bardzo dobrą, eklektyczną tu zagrać i ona może być na wagę złota. A ewentualnie, słuchaj, może być jeszcze taka karcioszka, pokazywałem wam tego ptaka tutaj, puch, groźny puch, który daje, pamiętajcie, także wpływ. A ten wpływ naprawdę świetny tutaj. Także jeżeli będziecie się zastanawiać, jak przerobić ten deck, moja propozycja. Jedziemy oczywiście z gierkami. Tradycyjnie już zapraszam Was dzisiaj na przedłużany stream, ponieważ gdyżże będzie grane, słuchajcie, będzie grana oczywiście Runeterra. O Jezu, ostatnio nie wiem dlaczego rzuca mi na słabe graczy, którzy grają naprawdę dobrze, także to jest bardzo ciekawe. Podoba mi się ta ręka. Patrząc na to, co on tutaj ma, to jest naprawdę dobra ręka. Zobaczymy, czy znajdzie kartę za jeden. Bardzo podoba mi się ten matchup. Jestem wielkim fanem. Jestem wielkim fanem. Oczywiście Neeko chcemy grać. Chociaż nigdy nie wiadomo, co dobierzemy, nie? Zostawię sobie może na kompanię.
A gdzież ten mi?
Bardzo dobre zagranie. Świetne karty. Wymienił wszystkie i świetnie, świetnie się ustawił. Jeden stack, szału nie ma. No tutaj blok powinien być.
Co ci zrobiły, Poro?
Tego zagrania nie rozumiem. Minus, że tutaj kompania nie zadziała. Ale bardzo chciałem się pozbyć tego porosa, żeby ciastko nie było zbyt, zbyt dobre.
<laughs> Ledwie za nimi nadążę.
Fenomenalna karta, zobaczcie. Jest jakaś malutka szansa, maluteńka, na kartę za 0. Niestety takiej karty nie znalazłem. Nie, zdecydowanie tutaj trzeba zagrać w ten sposób.
Sytuacja wymaga mojej największej czapki.
W następnej rundzie, zobaczcie, mamy fenomenalną sytuację. O kurde. A to ciekawe, że tutaj postrach poleciało i ten postrach będzie bardzo silny. Świetnie tutaj, bo będzie można niedługo zagrać piątkę, aczkolwiek on pewnie uzupełni stół porosami, ale zauważcie, że wcześniej nic nie rzucił, więc uważam, że będzie grać ciastka. I teraz, tak po prawdzie mówiąc, myślę, że może nawet dwa ciasteczka zagrać. Ale tylko jednego porosa do bloku. Czy Neeko ma tu awans? Absolutnie.
O, też za tobą tęsknię.
Okej, jedno ciacho może być grane.
Niestety przeciwnik już wie, kogo mamy. Po drugie pająk, pająk, ale chodziło tutaj o... O właśnie. O bardzo przyzwoite obrażenia. O bardzo przyzwoite obrażenia.
Przez ciebie się wystraszyły.
Pozbyliśmy się prawie całego stołu. Bardzo dobre w ogóle karty zagrał. Ale my będziemy z tego co widzę mieć fenomenalny stół. Chyba że zagra aż tak dużo porosów, ale ja na to już nic nie poradzę. I nawet jeżeli tę kartę stracimy, to w sumie ja się cieszę. Bo zagramy sobie lepszą. Jedno ciacho będzie grane, pozbędzie się prawdopodobnie kart. Albo i nie. Predict. Tak po prawdzie mówiąc, żadna z tych kart mnie nie urządza. Oczywiście gramy tu już pod kompanię. Zobaczcie, fenomenalne tempo. No i to jest moment, w którym mój kolega zagrał największy możliwy błąd. Myślę, że kompletnie tej karty się nie spodziewał. Poza tym widz o tym wspominał, powiem wam szczerze, że kompanii, przepraszam, nie wiem, czy cały czas kampania, chyba dlatego, że ścieżka bohaterów mi się po prostu tu kojarzy. Fenomenalnie, zobaczcie. No myślę, że to jest pozamiatana sytuacja. Zablokował maksymalne obrażenia. Może szóstkę jeszcze zablokować, a no nie może, bo nie ma jak. Porosy są zbyt wolne, popełnił kilka błędów takich katastrofalnych. On musiał tutaj grać pod karty do bloku. Nie miał ani jednej karty do bloku, która zapewniłaby mu dobre tutaj, słuchajcie, po prostu rozłożenie stołu. Ale to dlatego, że zagrał piątkę, zrobił pod ciastka i rzucił w ciemno Kinga. Ale brawa dla naszego tutaj widza, bo kompania wygrała nam grę. Jedziemy z kolejną grą. Ale poprzednia gra pokazała wam chyba to, jaki jest problem tego deku, prawda? No i niestety gramy coś na coś bardzo takiego no metowego, silnego. Fanem oczywiście nie jestem. Ja jestem fanem, żeby tutaj zostawiać tego pana Gnara.
W ogóle pierwszy raz zwróciłem uwagę na jego oczy. Jak rtęć trochę. Trochę, tak? Bo rtęć bardziej jest taka srebrna. Tutaj ewidentnie mamy bardziej takie ciemniejsze, nie? Dziwne, dziwne te oczy. A słuchajcie, czy na awansie też? A na awansie ma białe za to. Okej. Wow! Fenomenalna karta. Naprawdę. Chcę zagrać pod przewagę kart na stole.
Bawmy się z głębi serc!
148 punktów. Master. No to słuchajcie, poprzeczka zawiesiona zdecydowanie wyżej. I zaklęcie za 3 aktualnie przeciwnikowi nic nie zostaje. Fenomenalna wiadomość.
Blisko.
3 punkty. Kart na szczęście... Na szczęście narzuciłem mu takie tempo,
Może być zabawa, patrz!
co mu to bardzo przeszkadza. Nie wiem, czy się uda zagrać, ale gdyby się udało, no to MVP dla nas. Wirtuoza nie mamy. Ale poro, przewaga 5 punktów na następną rundę. Nie, no mamy lepsze karty. Myślę, że wirtuoz broni może być fajny.
Robimy jedno!
No oby się udało, bo bardzo chciałbym tutaj zagrać kartę.
Chcesz grać? No to rozbijaj. Wybierasz połówki czy całe?
To rzuca blokerów. Zagrajmy wolniej. Okej. Zostawmy manę. Nie widzę tutaj rybołupa kompletnie.
Jeden jordlowy portal i całą geografię szlag trafia.
Czyżby był awans Neeko? 4 karty? Podoba mi się to, że narzucamy mu taką presję, że kolega ma problem, nie? Jak znajdę kompanię, będzie cudownie naprawdę.
Coś nie tak?
I jeszcze mamy 5 value. Jest okej, jest okej.
Ale kiks.
Moje owieczki!
Bardzo dużo kart marnuje. Przeszkadza mi w tym deku to, że on cały czas dobiera, nie? To mi, zobaczcie, to jest chore, nie? Liczba tych kart jest chora. Muszę rzucić koniecznie dwie trójki.
Zaśpiewaj moją ulubioną melodię, radosna bestio.
Karta za 1. No i zobaczcie, on ma nieskończoną liczbę kart.
Nie mogę ryzykować, bo to jest jednak Bilgewater i Zaun. Nie wiem, czy się uda to zagrać, szczerze mówiąc.
Hej, którędy do duchowego spełnienia?
Za zero. Niesamowite to jest. Słuchajcie, on nic nie musiał zrobić, nie? Nic nie musiał zrobić i to mi przeszkadza. Na szczęście tylko pozbył się jednej karty i to jest świetna wiadomość dla nas. Szkoda, że nie miałem buffa.
Świeży początek. Czekam tylko.
Bo on niestety, kolega, traci tutaj cały stół, ale prawdopodobnie nas zbernuje.
Ups, musisz się przedrzeć przeze mnie! Nie, mowy nie ma.
Boi się, że mam jeszcze finishera jakiegoś. Nie wiem, dlaczego wolał nieuchwytną.
To nie
Okej, prawdopodobnie się przestraszył Borsumisia.
Myślałem, że było więcej.
Słuchajcie, no jest jeszcze szansa na wygranie tej gry.
Ty wzywasz, ja odpowiadam.
Wzlot. No ciekawe, będzie obiecujący pojedynek.
Nieustępliwy sztorm!
Eklektyczna byłaby tutaj fenomenalna, naprawdę. Eklektyczną, gdybym teraz znalazł, tutaj rzucona w ciemno, byłaby, szczerze mówiąc, fenomenalna. Neeko byłaby tu fenomenalna też, bo miała awans. Nieźle.
Odrzuć strach! Jestem przy tobie!
Liczba kart, które można dobrać, jest no straszna.
Brawurowy odwrót!
Kumkające, pełzające, wszystkie
Liczba kart, które może mój przeciwnik dobrać, jest przerażająca. Zobaczcie, on to wszystko robi w jednej rundzie, nie? I będzie mieć jeszcze więcej kart. Doprawdy przerażające.
Zefir zwiastuje nawałnicę.
Okej, nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się, słuchajcie, tego surrendera. Pokonujemy Mastera naprawdę na wysokim, wysokim poziomie. Nie wiem właściwie, dlaczego się poddał. Musiał mieć naprawdę sobie karty, które nie umożliwiły mu dobranie kolejnych kart, bo ja tu nie widzę surrendera za bardzo. Ale słuchajcie, brawo. Wygrywamy, słuchajcie, deckiem widza na dobrego gracza i dobry deck.
Można? Można. Jedziemy z trzecią i ostatnią grą. Z pewnością fajne w tym deku jest to, że możemy tworzyć na bieżąco kolejne karty, nie? I to jest takie, powiedzmy, rewelacyjne. Tak, ta karta jest super. Okej, jako że to jest ogrom, to będziemy no cisnąć, ile fabryka dała, bo tu nie będzie zaklęć, o których myślę. Szkoda, że nie mamy jastrzębia. Jastrząb tutaj w postrach byłby bardzo fajny, ale obawiam się, że to będzie pierwsza nasza porażka. I ogrom po prostu nam tak bardzo odskoczy. No jeszcze zobaczymy, jakie karty będzie mieć mój przeciwnik. Nie mamy maszyny. Maszyna jest tania. Zrobimy raczej open, żeby tutaj tej karty potencjalnie nie stracić. Minus 3 to jest coś.
Kumkające, pełzające, w studni nie wszystkie takie
Nasza jedyna nadzieja leży teraz w tym, żeby
Nowy gatunek? Dziwny jesteś, stworzonko, co?
zrobić przewagę kart na stole.
Jeśli tylko skacze albo pełza, to stworzonko dla mnie. Nowy gatunek?
Ruszamy! Podać mi czapkę, wyczesać mi wąsa!
Czy ja mam szansę awansować Neeko? Jeżeli tak, MVP. Kot i pająk. Gad trzeci, Jordl czwarty. I to powinien być awans według moich wyliczeń. Tylko muszę znaleźć coś innego. Dobrze wyliczyłem?
Dziwny jesteś, stworzonko, co?
Dobrze. Piąta runda. Mój rekord, jeżeli chodzi o mój deck. Jeszcze tak dobrego, słuchajcie, tempa nie miałem. Zazwyczaj to powiedziałem wam podczas prezentacji talii, że faktycznie ta piąta runda tutaj brakowało mi jednej karty. Ładnie uzupełniłem stół, 2 punkty. No i kto wie, może się uda, może się naprawdę uda. Muszę więcej zużyć. O.
Zastanawiam się nad tym gadem, bo on za dwie rundy będzie i ma zmiażdżenie bardzo fajne. Ale to daje przewagę kart. Gram jeszcze wokół tej karty jak coś. Nie wierzę w to, że ma jakąś lawinę. Wiemy, że Neeko padnie, bo będzie buff. Jeżeli zagram pod trójkę, też będzie buff. Pauza jest zagrana, co mnie troszeczkę dziwi. No dobra, kompania Jorlu byłaby fenomenalna, myślę. I szkoda, że ta karta niestety padnie. Zobaczymy.
Wiatry zmian niosą przenikliwe zimno.
No, mówiłem. Aha, tak ty to zagrałeś. Zaryzykujmy. Nie, czekaj, nie, czekaj, widzu. Nie ma sensu. A, spaliłem by the way punkt, ale to nic nie szkodzi, bo mamy jedno zaklęcie. Neeko jest dead. Mamy dwie karty z postrachem. Trzeba zabić tę kartę. Bo jako jedyna ma taką sytuację tutaj. To pewnie buff poleci. Ale jeden buff zużyty. Statystyki lepsze, trzeba zamienić tę kartę tutaj. I próbować gry wygrać w następnej rundzie.
Pływające, pełzające, studiuję wszystkie takie once.
Open tu musi być teraz.
Nowy gatunek?
No jestem zaskoczony. Słuchajcie, jestem zaskoczony, bo dzisiaj, no powiem wam, nie wiem, jaki to był poziom gracza, ale chyba pierwszy raz od dawna, od naprawdę dawna wygrałem tutaj naprawdę takie gierki, były konkretne, ale co najważniejsze, był to deck widza. I powiem wam szczerze, że to był jeden z najlepszych decków, jakie dostałem od was. Naprawdę, słuchajcie, no jestem pod wrażeniem. Moja drobna zmiana co prawda tutaj nie zadziałała, bo jej nie było, ale wydaje mi się, że jak najbardziej warto ją zostawić. Moje gratulacje, drogi widzu, bo deck naprawdę fajnie śmiga. Ta Neeko piąta runda jest naprawdę w zasięgu. Może kto wie, przy dobrych wiatrach byłaby to nawet czwarta runda. Troszeczkę się gryzie kompozycyjnie artyleria. Brakuje tutaj takiego mocnego, fajnego, takiego solidnego finishera, możesz mi wierzyć na słowo, ale ogólnym rozrachunku daję okejkę. Tyle ode mnie. Trzymajcie się do następnego. Jo.